Tam mamy kościół Adwentystów Dnia Siódmego.
Oberschlesien ist mein liebes Heim.
Witam was roztomili ze gminy Kochanowice. Je pierwszego października, a je siedemnaście stopni, fajnisto pogoda i co by tak najdłużej. A je już po pół drugiej, no toż dzisiaj y, chcę, co by ten tajlik był krótki, półtorej godziny żech tu jechał, półtorej godziny jeszcze nazad. Mam nadzieję, że gibko się uwina, a też wy nie będziecie musieli długo oglądać. Choć niektórzy gadają, co tak krótko, pół godziny, byłoby fajniście, co by było czterdzieści czterdzieści pięć minut, niektórzy gadają pół godziny, to za długo. To już do wszystkich się nie dostosuję. Dobre, jadymy. Kochanowice to gmina wiejsko we krysie lublinieckim, we której kwateruje kole siedem tysięcy personów. Place te powstały we średnich stoleciach. W skład gminy Kochanowice ôkrōm tej wsi wchodzą Droniowice, Harbułtowice, Jawornica, Kochcice, Lubecko, Lubockie Ostrów, Pawełki, Gajówka, Kochcice, Swaciok, Szklarnio, Śródlesie. We cenzusie wszechobecnym ze dwa tysiące jedenastego roku dwadzieścia siedem procent personów kwaterujących w okresie lublinieckim zadeklarowało śląską narodowość. We Abstimmungu ze dwudziestego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku pięćdziesiąt pięć procent personów kwaterujących we wsi Kochanowice welowały za Niemcami. Place te jednakoż weszły we tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku do drugiej Rzeczpospolitej we ramach autonomicznego województwa śląskiego. Place te leżą kole sześćdziesiąt kilometrów na północ od Katowic. A nasza rajza napoczynamy od Kochanowic, od wsi Kochanowice, siedziby gminy. A za mną kościół rzymskokatolicki świętego Wawrzyńca z tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego roku. Latoś mamy dwieście lat. I właśnie za niedługo, piątego października, genau mijo dwieście lat, kiedy był poświęcony. I będą tu obchody, toż w tomu blisko, w to chce, to proszę. A kościół był wybudowany od właściciela dóbr kochanowskich Sylwiusa von Auloka, który we podzięce za uratowanie żywota we wojnie napoleońskiej wybudował pora lat nieskorzej, kiedy wrócił z tej wojny, ten kościół. Za mną pałac z dziewiętnastego stulecia. Od tysiąc osiemset siedemnastego roku przynależał on do familii von Aulock. Oni go zbudowali. I tak było do tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. Wtedy ziemski amt we, amt we Katowicach rozparcelował dobra, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku zmajstrował tutaj szkoła. No i tak je do dzisiaj. Szkoda, co nie możemy tam wleźć, bo to by my bliżej obejrzeli, jak to wygląda. Je to wszystko zawarte.
We Kochanowicach mōmy taki wiejski landszaft, mōmy tu roztōmajte bauerstwa, stodoły i tak dalij, a tam mōmy szrajbunek kartofle. Ja, widzicie, pra? No, to je Ślōnsk, sprzedŏwajōm kartofle, niy ziymniaki. We Kochanowicach przi ulicy Rolnej dwa, tam mōmy kościōł Adwentystōw Dnia Siódmego. No, to niy ma program ô kościołach i religiach, to już niy bydymy cołkij doktryny eklerować, no ale chcã wōm pedzieć, co Ślōnsk tyż je właśnie wielokulturowy, wielonacyjowy i wielokōnfesyjny. To niy ma tak, że na placach Rzeczpospolitej sōm ino katoliki. Tyn kościōł powstoł ôficjalnie w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku we Stanach Zjednoczonych Ameryki. No, a wyrastał on ze ruchu milenijne-, milenijnego ze dziewiętnastego stulecia, już z pierwszej połowy dziewiętnastego stulecia, który zakładał gibkie, ponowne przyjście Chrystusa, paruzyjo, ja, adwentysty, bo y, adventus to po łacinie je przyjście. Chrześcijany wierzą w powtórne przyjście Chrystusa, no ale większość wyznań go do, no nie wiadomo kiedy to. Oni go dają, że oni wyznaczali roztomajte daty. Teraz już nie wyznaczają żadnych <laughs> dat, bo to się tak skończyło, że Chrystus nie przyszł. No, mają ta doktryna taką milenijną, też tam tysiącletnie królestwo rozbudowane, nie będziemy tego wszystkiego eklerować. No i świętują też w sobota, bez to dnia siódmego. Niedziela to pierwszy dzień tydnia, ja? Bo to jest podług tej żydowskiej nomenklatury. No, Żydy też świętują we szabat, sobota. I to jest to nawiązanie, bo te no, pierwotniejsze chrześcijany właśnie i sobota, i niedziela świętowały, fajrowały. Dopiero kiedy ich tam wyciepnięto ze synagogi, to bardziej niedziela fajrowały. No i oni właśnie wróciły do tego, do tej soboty, do szabat. No dzisiaj nie świętują. Tukej co sobota o pół dziesiątej są nabożeństwa. Adwentysty przynależą ogólnie do ruchu protestanckiego, ja? Czyli solus Christus, sola scriptura, solum verbum, sola gratia per fide, te wszystkie zasady protestanckie. No ale właśnie to ich e, różni, e, te roztomajte doktryny fest też przykładają się do promocji zdrowia. E, Co jeszcze, roztōmili? Chrzczōm w wieku świadomym, tak dorosłych abo prawie dorosłych, szesnaście kajś lŏt, niy chrzczōm dziecek. To niy ino ôni, no bo i baptysty, i zielonoświątkowcy. W kożdym razie mōmy na placach Rzeczpospolitej kole dziesięć tauzynów wyznawcōw i mm, sympatyków, ôni to gŏdajōm, no bo ktoś może chodzić, kandydować do przystąpienia, a dopiyro je członkiym, kej je ôchrzczōny, a ôchrzczenie je też bez zanurzenie, tōnkanie, ja, tak jak to pierwotnie w chrześcijaństwie było, nie polanie, ino e, tōnkanie we wodzie, baptysterium, ja, e, tak jak u baptystów i zielonoświątkowców. E, no i dziecka też się w sumie do wyznawców nie wliczają, nie rachują, tak myślę, no bo one nie są ochrzczone. Na całym świecie mamy dwadzieścia jeden milionów e, wyznawców adwentystów dnia siódmego. Kej się tym interesujecie, poczytajcie se i kiedyś idźcie na nabożeństwo. Ja kiedyś był dawno już, no, pora lat do zadku we Katowicach, we kościele adwentystów dnia siódmego. Jeden raz w życiu żech był, już we roztomajtych kościołach, we roztomajtych konfesjach, bo to mnie interesuje, to je z ciekawości, to je też inksza kultura, ja? Bo konfesje, religie tworzą kultura. Dotarliśmy do Lubecka. Obejrzyjcie, jakie fajne zabudowania, a tam żuk. No, stary żuk, którym idzie cosik przewieźć. Ja pamiętam za bajtla jeszcze takie żuki jeździły. Za mną rzymskokatolicki kościół Wniebowzięcia Najświętszej Panny Maryi ze czternastego stulecia. We osiemnastym stuleciu przebudowywany, odnawiany, toż widzimy dzisiaj cechy barokowe. No ale pierwotnie widzimy jeszcze rajn, te, ten romański sznit. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku jest tu sanktuarium Matki Boskiej Lubeckiej. Toż każda wieś, każde miasto może mieć swoja Matka Bosko we katolicyzmie. Tak to je. Kej żech był bajtlem i godali mi Matka Bosko Piekarsko, Częstochowsko, Fatimsko z Lourdes, to żech się nie poradził, nie poradził żech spokopić, jako to je. I, i żech myślał, że to są roztomajte persony, co to są inksze persony. Dopiero nieskorzej, kej żech już był starszy, to żech spokopił, o co się w tym rozchodzi. A tutaj widzimy, co my są na Śląsku. Śląsko fana, prowinc Oberschlesien. Ja tego, tej prowincyje za czasów niemieckich z okresu międzywojennego tutaj jej nie było, bo jeśli się nie mylę, to całkie Kochanowice, całka gmina była pod polskim reskierunkiem. Ja, słuchajcie, wieszajcie śląskie fany, co by zamanifest-, zamanifestować, pokazać, co my są.
Pokŏzać polskimu reskirungowi, bo ôni nŏs niy uwŏżajōm. Choć ôstatnio już ôficjalnie ôpublikowano wyniki wszeôbecnego cynzusu i wiymy, co Ślōnzŏkōw podług tego cynzusu je prawie sześćset tauzynów. sześćset tauzynów ino podług cynzusu pod polskim reskirunkiym. Jeszcze wiymy, bo cynzus pod czeskim reskirunkiym, tam je pora dziesiąt tauzynów jeszcze żyjōm w Niemcach, tak dalej, tak richtig je nos kole miliona, bo niektórzy nie wiedzieli, co trzeba tam szrajbnąć inkszo i yy, szrajbnąć ręcznie śląsko yy, nacyjo, narodowość. Przy kościele na zadniej ścianie mamy grab od Francki Ciemięgi. Yy, Je ona tu mianowana mistyczką i chcą ją zrobić błogosławioną, świętą. Dzisiaj yy, no, są takie starania. Narodziła się we Kanusie, to Kanus przynależy do tej farności we tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku, to jeszcze za czasów pruskich, nawet nie było jeszcze drugiego Reichu, a umrzyła we tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku już pod polskim reskirunkiem. Już od czasów swojej pierwszej komunii, kiedy miała około dziewięć lat, tu je szrajbnięte, co miała tak mianowane zabrania, czyli udzielała rozmaitym personom pomocy, radziła w rozmaitych sytuacjach żywota i trzy razy dziennie to było. I tu mamy szrajbnięte w tomu jakieś dokumenty o jej życiu, informacje i tak dalej, to do farorza tu w Lubecku niech do. I no, kim ona była? Była zakonnicą? No nie, była normalnie tutaj robiłem, więc nie wiem, eli miała hopa, nie ma nic szrajbnięte. Miała tutaj małe pole, które uprawiała, czyli była bauerką, tak jak tutaj większość tych personów. No i rozumili, widzimy, co richtig persony oddawają jej zoca. Obejrzyjcie, wiele mamy kiercek. Mamy jakoś rocznica? No nie, bo ona umrzyła we, umrzyła we kwietniu, narodziła się w styczniu. Nie mamy e, żadnych tam wszystkich świętych, katolickich, inkszych świąt. Myślę, co richtig, obejrzyjcie, no richtig oddawają jej zoca, bo jej y, familijo jakoś tam y, tu żyje w okolicach, myślę, no słuchajcie, ona była czwartą ze siedmiorga rodzeństwa. No to nawet kiedy ona nie miała hopa, no to inksi mieli familię i potomkowie y, żyją. Przy kościele mamy dynkmal. Y, jest szrajbnięte we dwudziestą, dwudziestą piątą rocznicę wybuchu trzeciego Powstania Śląskiego.
tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden czterdzieści sześć. No, kiedy to powstało? Za czasów głębokiego stalinizmu w czterdziestym szóstym roku. No, nie było tego Adlera ze koroną. To je nowy Adler, korona dorobiono. No, a propaganda trwŏ, bo wiymy, co to niy były żŏdne ślōnskie powstania, ino polskie powstania na Gōrnym Ślōnsku, abo ślōnskŏ wojna dōmowŏ, abo wojna polsko-niemieckŏ, abo polsko ekstra operacyjŏ militarnŏ na Gōrnym Ślōnsku. Durś ô tym gŏdōm i durś bydã ô tym gŏdoł, coby corŏz wiyncyj personōw wiedziało, jako było. Mōmy tukej łowce, ja, suchejcie, jako beczōm. Fajniście to wyglōndŏ, wiejski landszaft. A to wszystko na poru metrach małej wsi Lubecko. Sōm my we Pawełkach. Tukej we dziewięćdziesiątym pierwszym roku, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku odkryto cmentarz kultury łużyckiej. Toż te place były już zamieszkiwane we we epoce brązu. Ja, a tutaj mamy schronisko młodzieżowe, a my idziemy kąsek dalej ku kościołowi. Za mną rzymskokatolicki kościół, dzisiaj pod wezwaniem Matki Boskiej Fatimskiej, no ale kiedyś pierwej pod wezwaniem świętego Huberta. On tutaj był przeniesiony we pięćdziesiątych latach dwudziestego stulecia, a pierwej stał pomiędzy Lubeckiem a Pawełkami we Brzoziu, we, tam w lesie. To była taka kaplica, no bo obejrzyjcie, to richtig je taka kaplica, dzisiaj przynależy do farności we Kochcicach. Kaplica, kero we tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku wybudował grof Ludwik von Ballestrem. Tam też był tak mianowany zameczek myśliwski, no i tam y, był kej y, polował, ja? Bez to święty Hubert, y, patron tych, kerzy polują. E, Zameczku też już tam nie ma. Przeniesiono go do skansenu w Chorzowie, no ale spłonął niestety. Kochcice. Niektórzy miano tej wsi wywodzą od rodu Kochcickich. Kochciccy byli tu od czternastego stulecia. Przybyli ze Moraw. To fest wożno familio dla Śląska. Wspomniał mi o tym Jon Lubos, którego pozdrowiam. Mocka materiałów od Lubosa macie we filmie o Rybniku. I kim byli Kochciccy? No oni wybudowali pałac we Koszęcinie, tam już też my go dali o tym filmie. Tam już też macie ten film i my o tym go dali. Założyli Poczta Śląską, posłowali do króla Rzeczpospolitej, co by nie dołączył się do wojny trzydziestoletniej po stronie Habsburgów. Ja, no i to sie niy stało. Krōl Rzeczpospolitej Obojga Narodów posłoł ino Lisowczykōw, czyli tych kozok-, kozokōw polskich, którzy spustoszenie e, tutaj na Ślōnsku też siali. W Kochcicy opowiedzieli się po zajcie protestanckiej i nieskorzej odebrano im dobra. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, pod koniec wojny trzydziestoletniej, no bo ta wojna była w latach tysiąc sześćset osiemnaście do tysiąc sześćset czterdzieści osiem, wojna pomiędzy protestantami a katolikami, głównie na placach pierwszego Reichu. No ale we ta wojna były zaangażowane prawie wszystkie landy ze Europy. No i w czterdziestym piątym roku, kiedy już były rokowania pokojowe, bo one trwały sześć lat, w czterdziestym ósmym roku we Westfalii podpisano pokój, to Kochcice przeszły do Andreasa Celari. Potem we dwudziestym stuleciu na zaczątku te place kupił grof Franz von Ballestrem. Ballestremów znocie ze Pławniowic, tam też my byli ze kamerą. A my łażymy po parku pałacowym, tu mamy stow, a zaraz jeszcze troszkę o pałacu. Franz von Ballestrem kupuje tę ziemię, a jego syn Ludwig Karl von Ballestrem w latach tysiąc dziewięćset trzy do tysiąc dziewięćset dziewięć buduje ten neobarokowy pałac. Ballestremowie są tu do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, potem przychodzą Sowiety, niszczą częściowo ten pałac. Do pięćdziesiątego drugiego roku je tu ośrodek kolonijny, do sześćdziesiątego drugiego ośrodek szkolenia kadr rolniczych, a od sześćdziesiątego trzeciego do teroski ośrodek rehabilitacyjny, który, jak żech tutaj przeczytał, przynależy do lazarytu we Piekarach, do urazówki piekarskiej. Tutaj spod klubu futbalowego Mechanik Kochcice, no mamy tu szportplac, tam nawet ktoś trenuje na małe budy. Byda się z wami żegnał. Ten krótki tajlik, no, kejżech, kiedyś żech przesadził i zmajstrowali my tajlik ze Alanem czterdzieści pora minut, no to dziś nie wiem, wiele to wyjdzie, dwadzieścia minut, poranoście minut. Mogą być i krótsze tajliki. Na razie żegnam się ze Krysem Lublinieckim. Znaczy myślę, co żech zmajstrował wszystko, co żech chciał, no wszystkie gminy żech nawiedził, nie wszystkie wsie. Kiedy ktoś chciał kiedyś coś ekstra zmajstrować, to mono kiedyś, no ale nie latoś. I jeszcze czeko nos Krapkowice, a potem jadymy na południe Śląska. No, Niektórzy rzekną na północy jeżech, na zachodzie, na wschodzie, a kiedy południe, no tam też jeżdża, no ale bez kamery. Wybieremy się za pora tydni tam z kamerą. Kaj je to południe Śląska, kaj się napoczyno, dowiecie się za pora tydni. Chowcie się.